Siemano, widzowie! <laughs> Wyluzowany ziomeczek. No dwie. O, dobra. Nagrywamy sobie odcinek z Masnych Syn i widzowie, dziękujemy za... Czekajcie, widzowie, muszę sprawdzić. Za 328 subów. O, dziękujemy bardzo. Ignaś? A, Ignaś się wyciszył. No i widzowie, w ogóle zostawcie suba i łapkę w górę.
Ja przez chwilę się wyciszyłem, bo
A widzowie, po tym filmie, jak to nagramy, to chyba zrobimy shortsa z tego losowania, Ignaś, co nie? Na odcinek.
No.
Widzę. Bo się by przydało to wreszcie zrobić. No, więc zaczynamy chyba normalnie grać, a nie mówić o tak z kanału, więc no zaczynamy.
Ja idę sobie kupić węgiel.
Ja idę kupić broń. Mam łopatę.
Ty sobie kup broń, ten. I naboje też kilofem i może ci stać na węgiel.
Mogę kupić. Nie no, nie będzie mnie stać na węgiel, albo nie kupię dwóch magazynków, tylko jeden. To się wtedy. Nie no, ja jeszcze kupię jeden, bo mi zawsze nie wystarcza na podróż do kolejnego miasta amunicji. A wziąłeś, dobra.
Wziąłem dowody.
No dobra. Kto kieruje? I dużo paliwu.
Ja sobie będę kierował pistolet.
W sumie nawet pół paliwa nie jest, więc w sumie słabo. Ale wyruszamy w podróż. Nasz cel w sumie zawsze to był dotrzeć do Meksyka chyba.
Kup mi kiedyś jakąś żywność.
Dobra, szukam czegoś. Widzę tam domek Dani, ale jeszcze trzeba tam trochę podjechać. Pali się. To jest chyba apteka. Tak, nie, to nie apteka, to jest coś innego. Nie pamiętam w sumie, ale to jest... Stój, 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 stój! Dobra. Ale to nas pociąg odjeżdża. No ale on dalej... No po co tego nie zatrzymałeś? Dobra, już nie idź tam. Się zatrzymał. Ale wiesz, jak to daleko odjechało. Co to jest? A to jest... A nie, to jest jeden doktor. Ej, tu nie ma zombiaka, dobra. <gasps> Ile bandaży tu jest? Ile tu jest bandaży? Dobra, Ignaś, dobra. Ej, mamy mnóstwo bandaży. Przyda się. Gdzie jest ten pociąg? Tak daleko jest ten pociąg? Ja nie mam. Ta jest unicorn? Jeszcze jednorożec? Czekaj, muszę sprawdzić. Ty jest, czekaj, ja sobie biorę se konia na bar. <laughs> Czekaj, to... Czekaj, to jest jednorożec? Nie, to nie jest jednorożec, szkoda. Myśmy zarobili 150 dolarów. Dobra, tu nie ma jednorożca. Czekaj, idę do ciebie.
Szybciej. Możesz jechać. Chcę to przespawać. Ty pojawiła tu się opcja w ogóle odwróć. I jeszcze spawanie. Zmień oś? Ty, ej, wiesz, ile tu się opcji? Zmień oś jakaś i obróć się pojawiło. I co jest? Ty to się tu staliło.
Zmień oś?
Taki i obróć, ej. Ty tyle tu. Dobra, jedźmy dalej. To jest przespawane? Nie, to nie jest przespawane. Tu też nie. Chcę to przespawać. Tu. Dobra, jedź. Jedziemy w siną dam. W ogóle widzowie, byliście na filmie Minecrafta? Możecie napisać w komentarzu. Ja nie byłem, ale...
Byłem jeszcze.
Ja nie byłem, ale może będę, ale nie wiem.
A, na tym filmie ci chodziło, ja myślałem, że tobie chodziło na tym twoim, ale...
A, <laughs> nie.
Że bo ja chyba w sobotę będę jechał.
Na ten film?
No chyba tak, ale nie jestem pewien.
Ale za jutro, czy... Co to? Ty, olej z węża... Sosy, jakiś syro. To jest tatuaż. O, ile tu rzecz... Nie. Bo to jest... Ej, to jest znowu doktor w ogóle. Dwa razy doktor był. A i tam jest kolejny domek. To podzieć... Ej, pan! Ej, tam jest kolejny domek. Jeszcze. Ty, ile dom?
No ej, co to jest?
Ej, jaki fajny drop.
Dobra, to ty przymocuj ich bandaże.
Czekaj. Nie no, ej, wyleciał jeden. Ej, bo jeden... Ej, bo whisky wyleciało. Ej, bo my... Ej, czekaj, ja te beczki spalę, bo one są w sumie niepotrzebne w ogóle. Teraz to tak uznałem. Można je spalić. Czekaj, muszę... Dobra, walić to.
Ja drugie miasto przymocowane.
Dobra, walić to. Czekaj. Walić to, jedź.
To się nie da sprzedać. Znaczy, co to coś?
No zrobiłem, jedź. Bandaże nie wylecą! Ej, o, czekaj, bandaż tu wyleciał. Bo ci upadł po prostu, kiedy go... A jeszcze whisky. Dobra, jedź. Nie wyleci nic, bo to się trzyma pociągu. A w sumie nawet nie przespawane nie wylecą. To a bo tu domek jest. Ej, bo to leci do kolejnego domku. O, ile zombie! Ej, ja nie mam przeładowanego pistoletu. Strzelam. Nie no dobra, z łopaty ich piję. Li z łopaty. Dostał. Nie no. Nie no, pomóż!
O. Nie no, noc! Która? Jaka noc? Ej, musimy się stąd ulatniać chyba, ale weźmy te zombie.
Umrę.
Jaka jest no? Ty tej nocy jeszcze nie widziałem. Może wracajmy? Ej, tej nocy jeszcze nie widziałem, bo jakiś nowy update był, tej nocy nie widziałem. Ej, szybko bierzmy stąd cokolwiek.
Prawie.
Szybko! A bo to są pioruny, to jest nas piorunów, to jest burza, szybko. Chodź, bo nas walnie piorun. Szybko! Szybko, szybko, muszę wziąć bandaż, bo mam mało KP.
Kolejny dom.
Nie, nie idziemy do tamtego domu, na pewno nie. No szybko jedź! Musimy jechać do miasta.
Ale
Kurde, pioruny.
to mam dużo.
O, dobra. No jeszcze dużo to powinno wystarczyć. A ja mam jeszcze dużo zombie, więc git. Ja ze czterech zombie, więc... Nie, z pięć zombie mam. Dobra, idziemy do miasta, ile? A my tyle dopiero przejechaliśmy, ja nie mogę. Jeszcze trochę drogi. No bo my po tych domach się zatrzymywaliśmy zawsze. Dlatego. No, to trochę jeszcze czasu jest. No, całe, to powinno wystarczyć. Dobra, ale noc jest, więc... W sumie, ej, tam żadne zombie się nie pojawiają, więc git. Ani wampiry. Więc git w sumie. Dobrze.
Co to za w stronę miasta?
Nie wiem, jest coś...
Nie,
Tak, <laughs> jest 7... A, to nie wiem, ale raczej...
to jest super.
Ale to nie... To nie zatrzymujemy się. Bo my tu zginiemy. No nie... Przecież my tu zginiemy! Noc jeszcze jest. Co ty myślisz sobie? Przecież to my powinniśmy mieć broń razem. Ja powinienem mieć broń i ty. Tak to tam zginiemy. Co? Co zombie? Gdzie się robi? Zatrzymuj się. Ej, to jakaś ruina jest. Chodź. Czekaj, wyładuję wszystko. To niepotrzebne, to są zombiaki. A to miałem same zombie. Co to za ruina? Ej, w sumie do tamtego miasta możemy już pójść, bo
I co to za puści?
ich się nie da pozbierać. Ej, w sumie do tamtego miasta możemy już pójść, bo w sumie... A nie, za nami nie idą. To nie wiem, czy coś jest tu wartościowego tak ogólnie, ale to taki... Ej, ile to jest węgla! Ej, ile to jest węgla? Zobacz! Ile to jest...
No,
<gasps> Ile tu było rzeczy, dobra. To jakieś chyba ten.
Ale miał dużo węgla.
Trzy węgla były. A nie wiem, czy iść do tego miasta, ale tam jest dużo zombie. Nie, nie opłaca się raczej. Nie, to nie.
Nie opłaca się, bo teraz tylko.
Serio? To w ogóle się nie opłaca.
Ja słyszałem.
Ale to inny dźwięk wydaje wilkołak. Ale to nie była noc wilkołaka. I tak. O, dużo, spalmy je wszystko. Czekaj, nie, nie spalę wszystkie. Ale nie, tylko. Zombiaków się nie sprzedaje. No, ale zombiaki się nie da sprzedać. Jak coś. No, na przykład ta statuetka wartościowy, też mnie. O, tutaj, zatrzymuj się szybko! Czekaj, ja zaraz wezmę te rzeczy, które się sprzedaje. No i. A, bo to jest. Czekaj, ja wezmę te rzeczy, które są wartościowe. No, daj mi to. No nie mogę. A gdzie jest training zone? A tam jest. Nie, gdzie? Ty gdzie jest training? Gdzie jest? A, training zone.
Tu jest.
Dobra. O, patrz. Tutaj du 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 du. O, 5 dolarków. O, też 5 dolarków. Ej, mogliśmy, ej, mógł ktoś pozbierać i byłoby na węgiel. A mamy po 10, bez sensu trochę. Tam generał no to chcę tam zawitać.
Ej, a tą linkę się da sprzedać?
Taką minkę. Którą? Pokaż mi. A to mi nie wiem, może spróbować. Raczej wątpię, ale może spróbować, jak chcesz. I co?
Da się, ale 5 dolarów chyba.
Kurwa! <laughs> Czy ja nie mogę. Ej, to kup lampę, bo tak nas na nic nie stać. Kup lampę. Chodź lampę kup, tutaj. Kup lampę, proszę ciebie. Nie będzie przynajmniej ciem.
Muszę zobaczyć, czy się da zamienić.
No nie da się! To się, no wiem, że się nie da. Po co ty je wszystkie wziąłeś? Weź sobie to. Węgiel oszczędzamy. Węgiel jest na taki. Węgiel jest na okazję, kiedy zabraknie czegoś, co nie? Ej, węgiel jest na okazję, kiedy paliwa zabraknie. Ej, ogarnij się. Ej, węgiel jest na okazję, kiedy zabraknie paliwa, okej? A zombiaki to jest taki ogólne paliwo. I wyjechaliśmy z miasta. Ty, bandyci, da! Czekaj, stój, stój, stój! Stój, no stój, stój! Tych bandytów trzeba sprzedać. Ja nie mogę. <laughs> Się zszokowałem, jak zobaczyłem. I będzie, że jakieś 40 dolarów.
A ja to będę czekał.
No to ja sobie wezmę sobie konia, to szybciej będzie.
No.
No kur.
Z tyłu jeszcze na górze będzie.
No bo to trzeba, to na oszczędzanie, nie można teraz tego spalić.
Bo światło się ten kowboj do ciebie idzie.
Który? Nie idzie żaden kowboj.
No, on do ciebie leci.
Jaki? A jaki kowboj?
On do ciebie idzie.
Nie ma. Nie ma żadnego kowboja jak coś.
No to kto tam jeździ na okrągłym?
No ja! <laughs> Wziąłem sobie konia, żeby szybciej było.
No ja też!
No sprzedaję, jeszcze coś kupię. Ej, kupić dla ciebie ten.
Dama.
Tak, nie, no, <laughs> gana, no. Pistolet. Tak? Okej. Tak, okej. Kupuję ci wyposażenie na Wicjusa. To... Bem, bem. No bierz tu. Dobra, mam dla ciebie. Ej, wyzeruję sobie hajs i jeszcze se kupię ten lampkę. Lampkę, lampkę se kupię. Lampkę. Sobie rozerowałem cały hajs. Mam lampkę. Mam lampkę. No kur... Tym koniem. O, dobra. Jadę do ciebie! Ej, bo noc się robi.
No to mocno chodź, no.
Ej, bo czerwona nas wampiry będą. To w sumie zarobimy dużo haj. Zarobimy dużo hajsiwa, więc się opłaca. Czekaj, mam konia ze sobą wziąłem. Nie tykać go. Czekaj, mam lampkę, a tutaj dla ciebie mam pistolet i amunet. Pistol. Czekaj, lampkę sobie przymocuję. O, lewituję w powietrzu idealnie. Mam konika, którego pewnie spalę, jak zginie. Albo go zabiję i spalę. <laughs> Jak sobie. Co? To, ale kurwa. To tu się przeteleportował! Czekaj, biorę, gdzie on jest? A kogo? Ło, to jest dużo kowbojów! Więc chyba zginąłeś.
Jak ty się odrodziłeś? No czy... Czekajcie, widzowie. Widzowie, chyba kończymy już nagrywanie.
No, wydałem 50 Robuxów na nic.
Serio ty wydałeś 50 Robuxów? Ej, po co ty to zrobiłeś?
Wydałem 50 zł, żeby sobie znaleźć na pocieszenia, bo na nic się.
<laughs> Dobra, widzowie, to kończymy chyba, widzowie, więc nara! Nie słychać ciebie było. Halo? Pożegnaj się. Halo? Dobra, widzowie, to kończymy. Nara.